Wiecie co, od ostatniego lotu mojego, jakiejkolwiek podróży minęły 4 lata. Teraz jestem w Anglii, bo jestem tutaj służbowo. Mamy tu pewną robotę do zrobienia, więc to nie jest tak, że sobie poleciałem, bo chciałem lecieć i chciałem sobie porobić fotę. Natomiast szczerze mówiąc, to miałem w sobie taką jakąś niechęć, taki opór, wiecie, przed tym lotem, przed tymi odprawami, przed tym wszystkim. No bo minęło bardzo dużo czasu. Natomiast kiedy już tutaj jestem, to czuję znowu ten klimat, wiecie, znowu jest inna architektura, inni ludzie, inna kultura i to jest bardzo fajne, to jest motywujące. Znowu mi się chce robić zdjęcia, znowu czuję taką mega zajawkę. No i teraz z tego wszystkiego mam taką refleksję, że w życiu to zawsze tak będzie, że ci się nie będzie chciało po prostu, no najzwyczajniej w świecie, nie będzie ci się chciało ruszyć, lecieć gdzieś, nie będzie ci się chciało zacząć, albo będziesz się bał, będziesz się bała oceny innych ludzi, czy tego, co powiedzą o twoich pracach, o czymkolwiek innym, ale to tak zazwyczaj jest, że jak już ruszysz się z miejsca i gdzieś dotrzesz, no to wtedy po prostu dostajesz nowego punktu widzenia i znowu dostajesz nowej motywacji do działania. I chyba tak to wszystko działa. I ja, słuchajcie, przez wiele, wiele lat tak właśnie działałem, jak byłem dużo bardziej aktywny jeszcze fotograficznie, że się zmuszałem do czegoś, zmuszałem się do tego, żeby ruszyć z miejsca, żeby ruszyć dupsko, zacząć coś robić. I wtedy rzeczywiście były najlepsze efekty, bo jak już gdzieś byłem, no to już szkoda było nie skorzystać, to wtedy działałem, nie? Zresztą zobaczcie sami, gdzie jestem. No i pora ruszać ogarniać. Jestem tu ogólnie ze względu na targi, a z targami zawsze, słuchajcie, jest tak samo. Nigdy nie idzie nic zgodnie z planem. Dlatego właśnie muszę wyruszyć na stoisko i trochę poogarniać przed jutrzejszym dniem, kiedy się zaczną targi.
Pierwszy dzień targów już za nami, dobiega końca. I słuchajcie, to co tutaj słyszycie, no to jest koniec targów. I tu widzę pierwszą taką różnicę w stosunku do polskich targów, ponieważ rozdają za darmo szampana i piwko. Ale słuchajcie, z targów to tyle. Wróćmy na chwilę do polany, od której zacząłem dzisiejszy film. I w ogóle słuchajcie, myślę takie sobie coś, takie przemyślenie na sam koniec, że właśnie dopóki się sam nie ruszysz i dopóki sam czegoś nie zaczniesz robić, no to nikt ci w tym nie pomoże, bo zazwyczaj jest tak, że szukamy tej motywacji wokół nas, że szukamy kogoś, do kogo się możemy przykleić i z kim możemy działać. Ktoś, kto nas pociągnie do przodu, wiecie, pokaże nam nowe opcje, ale słuchajcie, żyjemy w XXI wieku, mamy nieskończone możliwości, mamy internet, dostęp do YouTube'a. Tam ludzie pokazują różne rzeczy, jak coś robić, jak robić wideo czy zdjęcia różnymi technikami i to jest to, co musicie zrobić sami. To jest praca, którą musicie wykonać sami z tego względu, że nikt nigdy Was nie pociągnie za sobą. Hello! Hi, little guy.
Sorry.
<laughs> It's okay. It's everything okay.
This way. Come on.
<laughs> Thank you. I to jest właśnie, słuchajcie, kwintesencja tego wszystkiego, że jeśli sami czegoś nie zrobicie, to to się po prostu nie wydarzy. Jeśli sami nie ruszycie z miejsca, to to się nie wydarzy. Oczywiście warto pytać różnych ludzi, warto się inspirować, warto próbować nawiązywać różnego rodzaju kontakty branżowe, ale jeśli sami nie zaczniecie działać, to nie będziecie mieli niczego. Takie moje przemyślenie z tej podróży. Dzięki. Do następnego. Cześć, trzymajcie się.